Fiat Doblo dwa tysiące dziewiętnasty rok i tak naprawdę to jest nasza trzecia weryfikacja. Jak byliśmy po pierwsze auto, to myślałem, że ono było tragiczne, ale bardzo się myliłem, bo drugie było absolutnie fatalne. Tak na, naprawdę w tym drugim samochodzie nie było żadnego podzespołu, żadnego elementu, który by był sprawny. Nie wiem, co chcecie? Check engine? Jasne. Niesprawny gaz? Jasne. Uszkodzone szyby? Jasne. Totalnie zniszczone wnętrze, powyrywane? Jasne. Problemy z szybą? Jasne. Korozja? Wszystko. Dobra, tutaj się... Proszę? Tak, jeszcze tutaj klientka mówi mi, że pas był obcięty. To jest właśnie to auto, które miało obcięty pas. Było z dwa tysiące siedemnastego roku, jak dobrze pamiętam, i kosztowało czterdzieści cztery tysiące, a tutaj jest z dwa tysiące dziewiętnastego i kupujemy go za trzydzieści dziewięć tysięcy pięćset złotych. Dzisiaj podajemy cenę. Co do, e, podwozia tego samochodu, z czym tutaj się możecie mierzyć? Standardowo, jak chyba w każdym, zerwalne tylne tuleje wahaczy przednich, czyli tak zwane silent bloki. Korozyjnie jest bardzo dobrze, więc się nad tym nie skupiamy. Jest bardzo fajnie zabezpieczone to auto, mogło być lepiej, każde mogło być lepiej. Tutaj jakieś początki korozji się pojawiają. No i w niedługim czasie będzie chciał być wymieniony tłumik i to w bardzo niedługim, żeby go po prostu nie zgubić. Na szczęście są trzy mocowania, dobrze to widzę? Tak, są trzy mocowania tłumika, więc może wszystkie trzy naraz nie odpadną, ale po zakupie to będzie jedna z pierwszych rzeczy, jakie trzeba się w tym samochodzie zająć. Zaraz po albo jednocześnie z rozrządem, z niewielkim wyciekiem silnika, niesprawnymi światłami cofania, niesprawnym prawym przednim głośnikiem. No i tak naprawdę chyba to tyle. Bardzo fajny samochód.